Cześć, witam w trzeciej części propozycji peruk na święta, Nowy Rok oraz wszelkie imprezy. Krótkie włosy średnie już były, a dzisiaj piękne, długie, klasyczne oraz troszkę szalone. Na początek model AILSA. Występuje w pięknych kolorach. Tutaj wybrałam dla Was taki bardzo wyrafinowany blond, bo on jest taki niecodzienny. Ma taką płukankę w kolorze jak gdyby delikatnie łososiowym. Świetna jakość, rozmyta linia czoła, góra podniesiona. AILSA tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Kolejny model nazywa się Hi Jill. Hi Jill to model termiczny, czyli jeżeli macie ochotę, to włosy można zakręcić, a potem wyprostować. Tutaj także jest świetna jakość, czyli rozmyta linia czoła i przedziałek na mikroskórze. Cena dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Magic Stage to bardzo elegancki, długi, klasyczny bob. Oczywiście występuje także w blondach, ale wybrałam tutaj do prezentacji przepiękny kolor. On jest ciemny, ale nie za bardzo i ma śliczne kasztanowe pasemka. Mam nadzieję, że to widać. A i ten model jest termiczny, więc jeżeli macie ochotę zakręcić albo wyprostować, to można. Magic Stage tysiąc dziewięćdziesiąt złotych. Tarantela. Fryzura jest piękna, ale w tym modelu kolor jest absolutnie wow, ponieważ jest to brąz z dodatkami refleksów w kolorze truskawkowym. To także jest model termiczny. Cena tysiąc sto dziewięćdziesiąt złotych. A przed nami jeszcze dwa szalone modele, świetne na sylwestra. Makaron. Pozytywne kobiece loki, które możecie także zaczesać do tyłu, ponieważ wszystkie modele, które Wam pokazuję, są świetnej jakości. I tutaj także jest rozmyta linia czoła. Makaron siedemset dwadzieścia złotych. Vision Vita. Mnóstwo pozytywnych loków. Właściwie afro. Jeżeli dobrze się czujecie w takich szalonych fryzurach, to takie też mamy. Vision Vita pięćset dziewięćdziesiąt złotych. To tylko kilka propozycji. W naszym sklepie wigello kropka p l znajdziecie dużo więcej pomysłów na to, jak fantastycznie można wyglądać na każdą okazję życiową. Jak wspomniałam, dwa poprzednie filmy, czyli włosy krótkie oraz włosy średnie, podlinkuję Wam pod tym wideo. Często pytacie, na kogo pasuje peruka. Praktycznie na każdego, ponieważ czepki są bardzo elastyczne. A jeżeli u nas coś kupicie i okaże się, że z jakiegoś powodu nie pasuje, to macie dwa tygodnie na zwrot bądź wymianę. A jak zamówić? Można samodzielnie w naszym sklepie wigello kropka p l. Pod filmem zostawiam Wam linki do tych modeli, albo można po prostu do nas zadzwonić i z nami wszystko przez telefon załatwić. Dziewczyny, warto spróbować i poczuć się pięknie. Do zobaczenia, zapraszam.
Wszystkie prezentowane przeze mnie modele to peruki medyczne do ciągłego, codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Dziękuję, do zobaczenia.